Misiaczki, cześć kochani. Cześć bliźnięta. No to co tam? No co tam, co tam? Kurde, pokażcie co normalnego, bo przed chwilą robiłam byka i kurde, trochę zwątpiłam w to, co u byka tam było. No, jak jesteście wedyjskim bykiem i macie iluzję i się oszukujecie, to zobaczcie, co tam się wydarza. Oczywiście jest wyjście z sytuacji, jest rada, wszystko można przezwyciężyć, może być zajebiste życie, no ale jak ktoś nie wybiera, to co Ewusia ma zrobić? No właśnie. Dobra. Karybeniki, co tam bliźnięta? Co robimy? Co robimy? Wrzesień, no i co? No miłość, praca to wiadomo. To najlepszego do osiągnięcia to wiadomo. I jeszcze zrobimy was z każdym znakiem zodiaku. A na końcu, kochani, dostaniecie jeszcze dwie karty wyroczni. Myślę, że będziecie zadowoleni z ilości przekazów. No lećmy, lećmy, lećmy. To co? Zaczynamy. Co tam, co tam? Bliźnięta na wrzesień. Bliźnięta na wrzesień. Kochani, możecie napotkać na jakiś mur albo blokadę. I teraz mówię, czego dotyczyć może ta blokada. A wy zobaczcie, co macie w życiu, żebyście mniej więcej mogli odnaleźć ten, prawda, ten taki moment, w którym coś mogłoby być zablokowane. Więc tak, jeżeli mówimy o związku niepoważnym, blokada na to, żeby się rozwijał. Jeżeli mówimy o kłótni, zablokowana naprawa, naprawianie. Jeżeli mówimy o studiach, nauce, szkole, albo waszej, albo dziecka, no bo możecie mieć przecież duże dzieci, szkolne w sensie, albo studi- studiowe, no studentów w sensie. No więc jakaś blokada. Ktoś może gdzieś pójść coś załatwiać i napotka zamknięte drzwi. Albo będzie czuł, że nie może się jakoś przebić przez tą blokadę z jakiegoś powodu. I to może być takie utrudnienie, ale spokojnie, spokojnie, zaraz będziemy patrzeć, jakie są rady, także tu nie będziemy panikować. Co jeszcze? Yy, rozwijanie własnego biznesu, budowanie domu, kupowanie domu, inwestycje, pożyczki, kredyty. Słuchajcie, wszystko, co ma związek z rozwojem, budowaniem, naprawianiem, pieniędzmi, szkołą, nauką, ym, firmą własną. Tak jakbyście mieli w tym miesiącu napotkać blokadę, ale czekajcie, zobaczmy, co dalej. Bo to, to, że blokada się pojawia, to w ogóle nie jest koniec świata. My musimy zobaczyć, co dalej.
Czy bliźnięta sobie z tą blokadą będą jakoś radzić? Jeżeli ta blokada jest w związkach, to może to, w sensie chodzi mi o relacje, prawda? O związek poważny, gdzie coś się powinno naprawiać, a się nie naprawia, albo związek niepoważny, gdzie ktoś chce rozwijać, a się nie rozwija. Wiemy? Wiemy. No. No więc jeżeli ta blokada to jest rzeczywiście w związkach, to powiem wam tylko tyle. Na pewno no, zderzycie się z czymś takim, że pomyślicie, kurde, ja nie wiem, czy to jeszcze ma sens. Wcale nie mówię, że się musicie rozstać. Spokojnie. Mówię tylko, że takie coś komuś do głowy przyjdzie. Nie wiem, czy to jeszcze ma sens. Czy coś jeszcze na ten temat musimy się dowiedzieć? A jeżeli chodzi o blokady na, w takim obszarze pieniądze, praca, szkoła, uczelnia, własny biznes, tu trzeba po prostu albo pójść do odpowiedniego urzędu, żeby to coś załatwić i jest gdzieś taka osoba, która wam pomoże, albo właśnie, albo znaleźć konkretną osobę, która doradzi, pomoże. Kto to może być? No na przykład doradca finansowy, albo jakaś osoba, która pracuje w banku, albo prawnik, albo jakiś człowiek na uczelni, który się tam na czymś zna i wie, jak tam coś załatwić, prawda? Albo dyrektor szkoły, do którego trzeba pójść i coś załatwiać. Wiecie, o co mi chodzi? Osoba na szczeblu. Nie tylko na szczeblu, ale również osoba z wiedzą operacyjną. Jeżeli wy jesteście osobą, która chce mieć i może zdobyć wiedzę operacyjną, żeby to coś ym, pokonać, żeby tą blokadę pokonać, no to oczywiście jak najbardziej w tym miesiącu możecie tą wiedzę zdobyć. Ale na terenie związków jest pokazany żal. I ja nie wiem, albo coś, ktoś komuś czegoś nie potrafi wybaczyć, albo żal jest związany z czymś, no z czym może być jeszcze żal związany? Z tym, że ktoś na przykład oszukałeś mnie, bo ja myślałam, że będziemy razem na zawsze. Albo że ożenisz się ze mną, albo że będziemy mieć rodzinę. Nie, wiecie, o co chodzi? No to może być żal. I to, co, do czego to prowadzi, to jest takie naprawdę bardzo mocne zastanowienie się, okej, no to co dalej? Czyli możecie stanąć przed takim jakby, no może nie, że dylematem, ale no takie coś do głowy może oczywiście komuś przyjść. No dobrze. Co będziecie żegnać lub zostawiać? Coś ciężkiego. Co jest ciężkie? Waga. Ktoś może zrzucić wagę. Ja pytam teraz, co porzucacie we wrześniu. W sensie, że już we wrześniu tego nie chcecie mieć i będziecie to porzucać. Ale co jeszcze może być ciężkie? Odpowiedzialność jakaś.
Yy, na przykład w pracy jakiś projekt, który, za który mieliśmy się wziąć, albo, albo się wzięliśmy, ale nie szło nam i było za ciężkie i mieliśmy za dużo obowiązków i nie daliśmy sobie rady, że mamy rzeczywiście za dużo obowiązków. No więc ktoś może powiedzieć, nie, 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 dobra, nie, za, za dużo, za ciężko, zrzucam to. No. No bo pytamy, co porzucacie. Co dalej? Problemy karmiczne, problemy z iluzją, problemy z używkami również pokazujecie, że porzucacie. A na co się otwieracie we wrześniu w takim razie? Kochani, na polepszenie swojej sytuacji zdrowotnej, romantycznej, duchowej. Wy macie duchowość tu pokazaną. Otwieracie się na polepszenie. Tak, na polepszenie. No, dobre. Dobra, dobra, dalej, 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 lećmy dalej. Zaraz będziemy rady dawać, zaraz, tylko ja sobie najpierw rozkładam. W związkach stałych, poważnych, tych takich, gdzie nie ma żadnych problemów, nie ma żadnych zdrad, ani nie było, nie trzeba nic budować, wybaczać i nie jest to coś, co się nie rozwija i nie wiadomo do czego prowadzi. Więc jeżeli macie okej relacje, to macie okej relacje. No. To trochę też tłumaczy, dlaczego nie warto robić tarota na okej, na dobre, naprawdę dobre, kochające relacje, bo no co tu może się wydarzyć? No aha, no dobra. No jeżeli ja mam kartę rodzinną szczęśliwą, no to mogę wam powiedzieć tak. Możecie załatwiać coś w domu dla domu lub dom, na przykład dekorować, kupować, przenosić się gdzieś. Czyli, prawda, coś takiego robimy związane z domem jako z nieruchomością. Możecie odwiedzać rodzinę, możecie poznać rodzinę czyjąś, na przykład jesteście, rozwija się wasz związek i poznajecie swoje rodziny. Możecie powiedzieć, nie powiedzieć, tylko mm, porozmawiać o na przykład zakładaniu rodziny. Też może być. Czyli ogólnie karty rodzinne, ale również jeszcze jest tutaj pokazana pasja. Macie również pokazanego gościa w domu. No i gość w domu jest zajebisty. Tylko żeby nie był za bardzo. To tylko tyle mówię. No, bliźnięta, no co wam powiem, no. Jeżeli macie dobrą, kochającą, czułą, cudowną relację, to, ko- to zajebisty gość, nie kość, <laughs> tylko gość w domu, to nikomu nie będzie zagrażał, ale jeżeli by zajebisty gość był za, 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 za bardzo, yy, taki wiecie, no to, no to co? No to, no to przychodzi do domu, no to ja nie wiem. Ale ja nie mam, spokojnie, spokojnie, ja myślę, że dobre relacje pozostają dobrymi relacjami. Mówię tylko, że możecie mieć gościa i że może być zajebisty. No to tyle. No to tyle. Rany bościu.
Nie ma rozkojarzenia. Nie, jest dobrze. Możecie rozmawiać o dzieciach, możecie załatwiać szkołę dla dziecka, studia dla dziecka. Wy macie, to się powtarza tu. Szkoła, studia, tu coś może być załatwiane. Ja myślę, że wy to ogarniecie we wrześniu. Aha, przecież we wrześniu dzieciaki wracają do szkoły. Ale dobrze, dobrze wszystko. No chyba, że to, co na początku powiedziałam, że jakaś blokada, że trzeba coś załatwić, że nie ma jakiegoś załatwienia, no to wtedy mówię, musicie iść do dyrektora szkoły czy coś takiego. O, wiem! Dobra, to co powiem teraz jest do nikogo. D- dobra, to jest do jednej osoby, ale ja to muszę powiedzieć. Jeżeli macie dziecko, no takie powiedzmy pewnie mniejsze, no gdzieś w podstawówce czy coś, albo w przedszkolu, które idzie już teraz do instytucji na przykład, nie? Od początku września, czyli mówimy o szkole. I jeżeli by dziecko miało jakieś uczulenia albo jakieś inne potrzeby, żeby się nim jakoś bardziej zająć, ale też mi przyszły do głowy uczulenia, to wiecie co? Bo jest pokazane, że szkoła tego może nie wiedzieć. Ja nie mam nic złego, spokojnie, posłuchajcie, nic złego się nie stanie. Ale jeżeli by się nawet coś takiego stało, że dziecko przez przypadek coś zje w szkole albo gdzieś inne dziecko coś przyniesie, jakieś orzechy i otworzy w szkole, chociaż nie wiem jak u was, ale w Irlandii większość szkół to jest bez, bez orzechów. Nie wolno do szkoły dzieciom przynosić orzechów, bo zawsze ktoś ma gdzieś jakąś alergię, więc oni dmuchają na zimne. Nie wiem jak w polskich szkołach jest, zresztą wy nie musicie mieszkać w Polsce, ale jest pokazane, że jeżeli to nie będzie bardzo klarownie przekazane, ta informacja, to później można tego żałować, ale nie w straszny sposób. Nie bójcie się, kochani, tu nie ma nic złego. Po prostu może być, kurde, mogłam to wcześniej powiedzieć. To może być coś takiego. Także załatwcie to. Ja wiem, że to było do nikogo, ale załatwcie to, dobra? Szkoła, studia, wszystko jest do załatwienia. No dobra. To co, praca jeszcze, nie? Zadowolenie prac, z pracy, robienie czegoś, co się kocha. Niedojrzałe osoby w pracy, które nas frustrują i nie chcemy z nimi spędzać czasu, albo wydaje nam się, że za dużo czasu zajmuje im praca. Jest taka jakaś osoba, takie bliźnięto, które miałoby coś takiego na terenie pracy. Bardzo dużo kreatywności, bardzo dużo motywacji, bardzo dużo pasji. Bardzo dużo pasji. Tylko słuchajcie, żeby nie było, że w pracy ktoś tam, wiecie, coś tam, coś tam. No, no wiecie, o co mi chodzi, no bo pasja, pasja, nie pasja. Tutaj jakieś emocje, tu coś tam. No nie. Ja bym tą kartę w, w pracy wykorzystała do y, tworzenia, do bycia kreatywnym. No nie wiem, może jesteście artystą na przykład, ale nie musicie być, ale do takiego zmotywowania się do pracy. I wtedy rzeczywiście będzie się wam chciało. No, będzie się wam chciało. Dobra. Lećmy teraz z radami.
Co powinniście porzucić? Powinniście podjąć jakąś decyzję i porzucić relację, która wam nie służy. No to ktoś, no nie każdy, ale ktoś. Jeżeli chodzi o te problematyczne rzeczy, o których mówiłam na początku, że jest jakaś blokada, to jest ważna, do, dobra, ważna rada. To, co mówiłam na samym początku, że jest jakaś blokada i wymieniałam, gdzie to może być. Kochani, nie walczyć na siłę, nie próbować przebić tego muru głową, tylko bardzo tak na spokojnie, metodycznie, rozsądnie i dyplomatycznie rozmawiać na temat tej sprawy. Nie kłócić się. Jest pokazane, nie kłóć się. No, mógłby ktoś pójść i się wykłócać o coś gdzieś do szkoły dziecka, albo do banku, albo nie wiem gdzie jeszcze, ale wiecie, o co chodzi. Nie, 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 jest pokazane, nie kłóć się. A jeżeli jesteś w relacji, która się nie rozwija, od dawna nie naprawia i jest w kryzysie, to się trzeba zastanowić, czy dalej w to ładować energię. No. Ajajajajaj. Słuchajcie, ja nie wiem, kto to jest. Wy możecie być singlem, ale możecie być w związku i też taka osoba się może u kogoś pojawić. Wtedy byśmy mówili o trójkącie. To znaczy, nie tyle o trójkącie, bo tu się nic nie dzieje, ale mówilibyśmy o jakiejś tajemnicy. Słuchajcie, jest pokazane, że jest jakaś osoba, ja być może mówię do singli, która ukrywa prawdziwe uczucia do bliźniąt. Nie mówi, że naprawdę kocha, ale jeżeli bliźnięta teraz jakoś tak się zreflektowały, nie, nie, Ewa, to ja, to ja ukrywam, bo ja mam tu partnera, czy partnerkę, czy coś, ale kocham kogoś innego. Słuchajcie, jeżeli chcecie zachować własną relację stałą, poważną, to może tak rzeczywiście bym nie pokazywała po sobie tych uczuć. No chyba że chcecie podjąć decyzję, kogo wybieramy. No to wtedy trzeba podjąć decyzję, nie? Ale singlaczku, do ciebie też jakaś, jakaś osoba może coś tutaj czuć, ale ta osoba nie może powiedzieć. Ja myślę, że ta osoba może być zajęta i nie może powiedzieć, co czuje. No. Jeśli chodzi o pracę, ignorujcie, a jakby to powiedzieć, żeby nie obrazić tych ludzi. Ignorujcie plotkarzy, ignorujcie niedojrzałych ludzi, ignorujcie ludzi, którzy bardzo niedojrzale podchodzą do pracy, nie zwracajcie na nich uwagi. Słuchajcie, wy macie dwie karty na, na terenie pracy, nie zwracaj na to uwagi, nie rób sobie z tego problemu, nie, nie zabieraj sobie tego do głowy. Nie zabieraj sobie do głowy. Dwie karty. No. No to kochani, no weźmy, przestańmy. Weźmy, przestańmy. Dobra. I co jest najlepszego do osiągnięcia?
Co jest najlepszego do osiągnięcia? Uwolnienie, wyjście z klatki oraz ogromna pasja. Pasja w sensie seksików, pasja w sensie kreatywności w pracy na przykład, pasja w sensie odzyskanie sił witalnych. Słuchajcie, dobra karta. Podążanie za czymś, motywacja, pragnienie, spełnianie swoich pragnień. Ale najpierw wychodzimy z klatki. O, jakieś bliźnięta gdzieś są w jakiejś klatce. I chyba się trzeba będzie zastanowić, czy tam dalej siedzieć, czy nie. O, pieniądze, misiaczki. Najlepsze do osiągnięcia. Kolejna rzecz, najlepsze do osiągnięcia to są dla was pieniądze. Stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa, pieniądze, te, te sprawy. Także jest okej. Jest okej. Dobra. Wy z każdym znakiem zodiaku. I za chwilę jeszcze będą karty wyroczni. Będziemy kończyć. Bliźnięta z każdym znakiem, od baranka do rybek. Bliźnięta z każdym znakiem, od baranka do rybek. Lecimy. Jeżeli macie baranka, mm, nie wiem, niedojrzałe zakochanie się albo dziecięca miłość, ale to jest pokazane bardzo niedojrzale. To jest takie bardzo takie odlecenie gdzieś tam, gdzieś tam. Nie, nie jest to pokazane poważnie. Jeżeli byłaby czyjaś ciąża, to może być totalnie niezaplanowana, więc po prostu uważajcie tutaj. Po prostu uważajcie. Z bykiem macie rewelacyjne karty. Spełnienie marzeń, romans, przyjemności, budowanie, naprawianie, budowa domu, nie wiem, remont, no już nie wiem co tam jeszcze. Ale słuchajcie, super karty z bykiem. No naprawdę dobre. Bliźnięta z bliźniętami jest pokazana jakaś wiadomość, która jest negatywna albo... A słuchajcie, to może chodzić o czyjeś zdrowie. Ktoś może się dowie, że coś mu dolega, albo że potrzebuje jakiejś interwencji medycznej czy coś takiego, ale jeżeli nie, to jest pokazane przekazywanie wiadomości, że ktoś nie wie, czego chce i nie podejmuje decyzji. Z osobą spod znaku raka jest lovelas, wracacz, mydlenie oczu, zawracanie głowy. Nic konkretnego, powiem szczerze, nawet nie wiem, co wam powiedzieć o tym. Z lwem jest pokazane, że się ktoś odcina i nie daje kolejnej szansy, bo nie ma sensu. Z panną jest pokazane marzenie, które kogoś rani. Nasze spełnienie marzeń, a czyjeś łzy. Ha.
Dziwne. Bardzo dziwne. No nie wiem, co to oznacza dla was. Napiszcie w komentarzach, bo ciekawa jestem. Z... Czekajcie, bo się zgubiłam. Z wagą mamy pokazany kryzys małżeński albo kryzys w związku, albo brak rozwoju, brak naprawiania, ale jednocześnie nie jest, nie ma gotowości na nowe życie. I nic się tu nie zmienia, co gorsze. Z skorpionem wielkie szczęście, wielka miłość i w końcu wybranie drogi. I ta droga chyba prowadzi do szczęścia. Z strzelcem bardzo, bardzo dużo pasji, ale ktoś, kto jest samotnikiem i nie wiadomo, czy się będzie chciał wiązać. W sensie, wiecie, związać w takim związku, nie? To był strzelec, koziorożec. Z koziorożcem albo tęsknota, albo poczucie braku i żałowanie, że nie ma coś więcej i może jeszcze się kiedyś uda, takie gdybanie trochę. Z wodnikiem klatka, poczucie klatki, nic nie mogę zrobić, za dużo przeszkód. A z rybami mamy pokazaną zablokowaną pasję, ale chęć powrotu, złość, ale chęć powrotu, brak ognia, złość, brak ognia, frustracja, ale nie potrafimy się od siebie um, uwolnić. No to nie wiem. No to nie wiem. Dobra. Karty wyroczni. Zobaczmy, wypadła wam. No dobra, no to wam powiem. Inwestycja. No. I słuchajcie tu. Jeżeli będziecie robić we wrześniu jakiekolwiek inwestycje, to będziecie mieć pozytywne rezultaty i przyniesie wam to bogactwo. A pod spodem pisze: inwestuj mądrze. Mądrze. Mhm. Inwestycje, tak. A druga karta wyroczni mówi do bliźniąt, że posłuchaj swojego ciała i zrób to, o co cię ono prosi. No. Także misiaczki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Słuchajcie wedyjskich znaków, nie tylko zachodnich. I kochani, widzimy się niedługo albo słyszymy. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.